All my lyrics been a long time waiting for you, and then you push me away. Painkillers for breakfast, I ain't feeling today. I'm fucking geeked up, but I tell her I'm okay.
Siema, y, będziemy sobie teraz grali y, jeden na jeden z hejterem. Siema.
Jestem montażystą, przestań.
Nie kłam, jesteś hejterem, teraz gadasz, że montażysta sam se montuje, ty.
Jak montuję filmy?
Jo, chciałbyś. Y, no, ogólnie nie wiadomo, czy ogarnia.
Tak.
O, stówka. Ale ja mam odwrócone schody znowu i że nie umiem edytować. O nie. Wypuści... Y, hop, hop, hop. Sobie to odwrócę. Yy, dobra, powiedz coś o sobie, chyba żeby widzowie wiedzieli, kim jesteś.
Montażystą.
Yy, dobra, nie będę okłamywał. Montażysta mój. Za niedługo to się zmieni. Będzie mi tylko fil- fi- odcinki montował, a ja sobie montagę dla was.
Tak.
No jak się nauczę dobrze, to będzie git. No ja od strefy zdechnę, pozdro. No nie. Czekaj, bo mi kolega dołączył. Czekaj. Tak, tak. Ale to jest kto jest lepszy? Tak po prostu. Poczekaj, zrobię prywatne, żeby nikt nie dołączał. Yy, jak życie mija? Polepszył się od tamtego momentu, jak graliśmy. No, szybszy strzał. Oczywiście, jak zawsze. Zawsze.
Chciałbym napomnieć.
Yy, ale mi ostatnio wchodzą takie pompy, że po prostu hit. Yy, cały czas daję, cały czas daję za trzydzieści trzy. Pozdro. No i ja mam... Ja edytuję i to się nie edytuje na przykład. Albo w ogóle... No i nie wchodzą mi edyty, nic. No i jaki standard. Oczywiście on gra na padzie. A właśnie, powiedz na jakiej, jakiej platformie grasz czy coś. One trzysta sześćdziesiąt? <clears throat> Dobra.
Na
Ile masz lat? O ile chcesz mówić, jak nie chcesz, to nie musisz.
Wystarczająco.
Wystarczająco i poprawna odpowiedź. Aha, to po tej stronie jesteś. No nie, co ja mam ze schodami? No nie mogę ich! Jezu, nienawidzę tej gry. Stuwa. Dwieście. No jakiś farciarz ze mnie po prostu i tyle.
Tak, prawda.
Tak, prawda, prawda, też tak potwierdzam.
No.
Yy, ten odcinek będziesz montował ty. Bo mówiłem, że te odcinki. I możesz jeszcze na chwilę tę montagę, ale to jeszcze na chwilę tylko. Znaczy, o ile mi się będzie chciało, nie? No ale ja mu celuję w samą, po to nie strzela gówno, rude. Ciekawe. O Jezus Maria. Moje edyty są przerażające ostatnio. Sorry, jak musicie na to patrzeć. Widzowie. Tak. trzydzieści. A ja trzydzieści. No ja trzydzieści pompa. No nie, no to jest nagrywane i wszyscy widzą, że ja cały czas walę takie pompy, że to jest hit. I to nie jest mój błąd, tylko tej głupiej gry. Nie, bo ty mi cały czas za stówę walisz, albo za sto osiemdziesiąt raz walnąłeś tylko za czterdzieści, już nigdy nie walniesz. Od dwóch dni muszę walić cały czas trzydzieści. Ta gra jest zrąbana, przestanę w nią grać, przysięgam. Jeszcze za niedługo mnie tak ta gra wkurzy, że ja naprawdę nie będę w nią grać i ja mam to gdzieś. Będę tylko dla was odcinki nagrywam, mam to gdzieś. No i jak ja mam sobie tu robić? Celownik leci na sam łeb i <laughs> tylko stowa, no nie!
Się przerywa.
No i znów ta pompa. Ja na ciebie nacelowuję, a on strzela. Pozdro sześćset. No nie. No nie, no te pompy są ślepe. Nie, no nie!
Ile jest?
Nie interesuje mnie to.
No nie na odcinku.
I sama mi klawiatura w bok idzie, bo walnąłem w nią. No patrz, no ja nic nie robię. No nie! No co za grubas, no on idzie mi sam. No, spojrzysz. No nie no. No to w boki, no nie!
O Jezu.
Pamiętaj, niedługo dostajesz nową.
W dupie to mam. No nie. Będę walił, to gówno nie działa! Nie, no nadal w bok idzie. Czekaj. Daj mi wejść do strefy. No Jezu, ty jesteś głuchy czy głuchy? No nie. No idź! No nie mogę się ruszyć w drugą stronę, no. No nie. <laughs>
Szybciej.
No ty jesteś głuchy, nie bij człowieku.
I tak już byłeś w strefie.
No i w dupie to mam. Wyjąłem guzik i daję, gram bez boku. Mam to gdzieś. Nadal mnie cofa? Nie, dobra, gram bez yy, przesuwania się w bok. Przez yy, guzika D. Mam to w dupie.
No to współczuję.
Oczywiście musi się coś psuć zawsze na odcinku, bo to, to gówno mnie nie lubi. Zawsze mam pecha, pompa za trzydzieści, tak ja odinstaluję tę grę, przysięgam wam widzowie. Już i tak ja sobie odinstalowałem. No chłop nawet we mnie nie celuje i mnie trafia. Nie, no schody znowu odwrócone, no ma... Brak masów, ciekawe, no. trzydzieści, no nie, no! Dobra, już jesteśmy po jakiejś tam krótkiej przerwie. Guzik naprawiony, po przerwie technicznej jesteśmy. No nie, no. Dalej dałem pompę za trzydzieści cały czas. Jak ja mam coś dawać wam do klipów, jak cały czas pompę za trzydzieści mam. Nie no, ta pompa nie strzela, to jest chore. To jest chore. To jest w cholerę chore, ja to mam w dupie. Ja mam w dupie tą grę. Ta gra jest niczym. Mam ją gdzieś, mam głęboko ją, nie powiem gdzie. Nienawidzę tej gry. czterdzieści, nie, nie. Ja się zabiję. Teraz za ile dam? pięćdziesiąt, nie, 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 nie!
Zrobisz publikę?
Nie! Gówno!
dziewięćdziesiąt. Nie. Nienawidzę tej gry. Nienawidzę tej gry. Parę ja y, mam to w dupie i kończę, nie gram w to. Dopóki nie naprawię pomp. Ale nie spam, debilu, bo cię wywalę.
Już mi zwaliłeś.
No i w dupie to mam, mówię, nie spam. No to się gówno nie edytuje oczywiście. No nie idzie mi, jak ja mam dawać pompę za czterdzieści, to mi się odechciewa grać.
Ja też.
No ciekawe, raz dasz za czterdzieści, to mi się odechciewa. Mhm. Graj se tak co chwila. Graj se tak co chwila. Ciekawe, jak się nie dostałeś. sto, Jezus, wreszcie! Dziękuję Panu Bogu, dziękuję Jezus Maria, wreszcie, sto dziesięć. Jezu, jak ja na to czekałem normalnie. Czekałem na to tyle, żeby powrócić tak jak na Tilted Tower, znowu stuwa. I co, myślisz, że są fajni? Rozdzielce? Gówno, pompa za trzydzieści. Jeżeli teraz mi da pompę za trzydzieści, kończę odcinek.
Ja będę jestem snajperem.
Jeżeli teraz da mi pompę za trzydzieści, kończę odcinek i nie będzie odcinku już przez milion lat. Mam to w dupie. I skończyło się Family Friendly, mam to gdzieś.
Ale to było na daleko.
Nie, nie robię tego pod publikę.
A na daleko dziwisz się, że ci pompa wali za trzydzieści?
No zarobiście ty! Chcę sklipować sobie to, on mi pokazuje uruchom grę. No on jest chory! Uruchom grę, co ja mam jeszcze uruchomić ci coś, ty uruchomić, to ja ci mogę... O Jezus Maria.
Albo w ogóle nie trafię? Albo ty musisz mnie prześladować. dziewięćdziesiąt! No nie! Nienawidzę tej gry. Nie, ja kończę odcinek, mam to w dupie. Nara.